Witam. Stworzenie skomplikowanego pinu, a jednocześnie łatwego do zapamiętania, to nie lada wyczyn. PIN zazwyczaj składa się z samych cyfr i to utrudnia trochę jego tworzenie. Sztuczki w stylu dwa pięć osiem zero, które no, jako cyferki wyglądają na skomplikowane, w rzeczywistości to są po kolei w pionie, tak, czy zero osiem pięć dwa, to już są znane, więc nie tędy droga. Pokażę Wam prostą metodę na skuteczne tworzenie skomplikowanych pinów, ale bardzo łatwych do zapamiętania. Mało tego, część, ta, ta, taki sposób, że tak powiem, kodowania hasła, możemy część hasła tworzyć jako jakieś wyrazy, fragment cyfrowy realizować tym sposobem, który podam za chwilę. Pokażę. Jak z tego, jak to zrobić? No weźmy sobie, że tworzymy, że hasło ma być banalne. No ono jest banalne, no istnieje w wielu różnych słownikach i, i prawie każdy na to wpadnie. Ale zauważcie, że D to trójka, P jest pod siódemką, A jest pod dwójką, o, umknęło mi, U pod ósemką. Więc mamy trzy, osiem, siedem, dwa. Trudne do zapamiętania, ale dupa jest łatwa do zapamiętania. I taki pin łatwy do odgadnięcia nie jest, a my go łatwo zapamiętamy, prawda? To może być też nasze imię, nazwisko, nazwa ulicy, psa, imię psa na przykład, no as za krótkie, ale powiedzmy Burek. B to dwójka, U ósemka, R siedem, K pod piątką. dwa osiem siedem pięć. Powiedzmy, że to trudno zapamiętać. A Burek, o, jakieś literki brakuje, gdzieś się machnąłem. B, U, R, E. O, Burek, tak? Albo hasło.
Znane i lubiane, nie chciałem go ani tu pisać, ani wymawiać, żeby YouTube tego nie wyciął. Jak będę mówił po literce, to się uda. No możemy ze spacji też korzystać, czyli zero. No więc tak, J to pięć, E to trójka, B to dwójka, A to też dwójka, C ci to też dwójka. Jak chcemy, no to mamy tą spację i dalej P siódemka I czwórka, S siódemka. <laughs> I zauważcie jeszcze, że w drugą stronę to nie działa, czyli z tych cyferek nie jesteśmy w stanie odtworzyć hasła. Także no to jest dobre, gdzie na przykład możemy, tworzymy hasło, więc robię trudne hasło i tu sobie zrobię na przykład ten, powiedzmy, dupa. Więc przydaje się to nie tylko do pinów, ale także w innych sytuacjach. A spróbujmy teraz jakby no w drugą stronę, czyli można to porównać do tych, tego haszowania, czyli to, tego, że się nie zapisuje tak naprawdę haseł w bazie danych, które tam klienci tworzą, tylko hasze do nich i w drugą stronę po prostu nie da się tego hasła rozszyfrować. No tu oczywiście jest to jakaś tam możliwość, ale próbujmy. Mamy, napiszę to hasło w pionie, czyli trzy, osiem, siedem, dwa. Więc to hasło to jest trzy D E F, pierwsza litera, ósemka T U V, siódemka P Q R S, dwójka A B C. No na pewno niełatwo będzie stworzyć z tego hasło, czyli D U P A. Pewnie wiele może powstać, jak to będzie długie hasło, długi ten pin, to może powstać wiele różnych tych wyrazów. No a trzeba mieć jeszcze na uwadze, że jeżeli tworzę coś w stylu, w takim stylu, gdzie, do, gdzie litery pomieszam z cyframi, no to robi się taki trudny, że tak powiem, twór do rozszyfrowania nawet w tą drugą stronę. Choć właściwie, no po co, czemu mogłoby to służyć, no to już inna sprawa. W każdym razie jest to bardzo proste, ma jedną wadę. Tak jak przy bankomacie jest wszystko fajnie, bo tam są te literki na klawiaturze, więc yy, nie ma problemu, mam jakiś wyraz i sobie go tu wstukuję. To jest problem, kiedy muszę wpisać to hasło i nie mam yy, pod ręką jakiejś klawiatury, widoku tej klawiatury. No to wtedy ciężko sobie to hasło jakby tam <laughs> zdeszyfrować. Ale raczej telefon komórkowy każdy ma pod ręką i, i nie stanowi to problemu. No, w wypadku bankomatu jest to naprawdę wygodne, bo tam te literki zawsze się znajdują, a ewentualnie sięgnąć po telefon. No i tu zaleta telefonów starszych, gdzie mamy fizyczną klawiaturę, nie potrzeba zasilania, może nam paść akumulatora, klawiaturę widzimy. No to tyle. Jeśli Wam się spodobał taki sposób tworzenia haseł, no to oczywiście proszę o lajki, subskrypcję, wsparcie, kawy. Jeszcze powiem, gdzie wykorzystano to. Pewna firma wykorzystała to w numerze telefonu. Jest taka usługa, numer telefonu na życzenie. Ona coś tam kosztuje. Jak pamiętam, opłata jest comiesięczna. No i zależy, od pewnych tam reguł zależy, ile to kosztuje. I owa firma, konkretnie Helion, sobie zamówiła, nie wiem, czy oni są z Krakowa, z dawnego województwa krakowskiego, nie jestem pewny, ale jakieś tam cyferki swoje mieli, też mi się kojarzy, że ten numer to był y, y, jakiś osiemset jeden. No więc powiedzmy, że tam został im przydzielony numer tam, y, ten początek, znaczy osiemset jeden to jest kwestia opłat, ile kosztuje zatelefonowanie do, do takiej osoby. Kolejna cyfra też jest związana z opłatami, ale powiedzmy, że wybrali osiemset, czyli że za darmo klient do nich dzwoni. Oni płacą za to połączenie. osiemset i tu będzie za mało cyferek, bo ja tylko to no, tak improwizuję.
sześć cyfr, dziewięć. Czyli to był jakiś właśnie początek, tylko nie pamiętam, czy to było osiemset, czy jakiś inny. osiemset Helion. I to oznacza, że oni mieli osiemset i teraz tu mogła być czwórka, znaczy w tym momencie, jeżeli tak wpisywaliśmy, to musiała być czwórka, tak? H, E, L, I, O, N. O, czyli sobie taki numer zażyczyli i można go łatwo zapamiętać. osiemset Helion, tak? Czyli wybieramy osiemset. Kto korzysta z telefonii stacjonarnej, wie, że to jest połączenie darmowe i wklepuje Helion, czyli cztery, trzy, pięć i tak dalej. Oczywiście proszę o wsparcie i dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia.